Stuntmen's livelihood is dependent on being able to work from movie to movie. And so I take extra precautions not to hurt any of my stuntmen.
Szokująca i przedwczesna śmierć legendy sztuk walki Bruce'a Lee w wieku 32 lat od dawna owiana jest tajemnicą. Przez dekady Chuck Norris, jego bliski przyjaciel i kolega po fachu, milczał o okolicznościach tragedii. Teraz Norris przerywa milczenie, ujawniając szokujące rewelacje, które podważają wszystko, co myśleliśmy, że wiemy. Czy śmierć Lee była tragicznym wypadkiem? A może kryje się za tym mroczniejsza tajemnica? Dołącz do nas, gdy zagłębimy się w rewelacje Chucka Norrisa i odkryjemy szokującą prawdę kryjącą się za ostatnimi chwilami Bruce'a Lee. Niezwykła przyjaźń. Pod koniec lat 60. Drogi dwóch wschodzących gwiazd sztuk walki, Bruce'a Lee i Chucka Norrisa, skrzyżowały się w przełomowym momencie ich karier. Lee, który zdążył już zyskać sławę dzięki filmom z Hongkongu Wielki Szef i Pięść Furii, pragnął poszerzyć swoje horyzonty. Norris z kolei był mistrzem świata w karate, zdobywcą licznych turniejów i tytułów w Stanach Zjednoczonych i za granicą. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce podczas All-American Karate Open Championship w 1967 roku, które odbyły się w Grand Madison Square Garden w Nowym Jorku. Norris zwyciężył w zawodach, prezentując swoje wyjątkowe umiejętności i technikę. Jednak to olśniewający pokaz sztuk walki Lee przykuł uwagę Norrisa. Pod wrażeniem swoich umiejętności, dwaj mistrzowie sztuk walki spotkali się za kulisami po wydarzeniu, angażując się w ożywioną dyskusję na temat stylów walki i filozofii. W miarę jak pogłębiali rozmowę, Lee i Norris odkryli wspólną pasję do sztuki walki. Rozpoznali w sobie bratnią duszę. Kogoś, kto rozumiał, jak wielkie poświęcenie i dyscyplina są niezbędne, by osiągnąć sukces w wybranej dziedzinie. To właśnie wtedy podjęli decyzję, która na zawsze odmieniła bieg ich życia i świat sztuk walki. Zaczęli trenować razem na podwórku Lee. Lee, znany z otwartości na naukę od innych, dostrzegł szansę na poszerzenie swojego repertuaru. Norris, dzięki swojemu doświadczeniu w kopnięciach wysokich, przekonał Lee do wypróbowania technik sięgających powyżej pasa. Przed ich treningami Lee wyznawał zasadę, że zawodnik sztuk walki nigdy nie powinien kopać powyżej pasa. Jednak Norris zademonstrował Lee, jak ważna jest wszechstronność, pokazując mu, jak niepilnowana głowa przeciwnika może być głównym celem. Dostrzegając mądrość podejścia Norrisa, Lee przyjął tę nową perspektywę i włączył ją do swojego stylu. Podczas wspólnego treningu na podwórku Lee, położonym w samym sercu Los Angeles, nastąpiła niesamowita transformacja. Lee, znany już ze swojej szybkości i siły, zaczął doskonalić swoje wysokie kopnięcia pod okiem Norrisa.
Norris, który mierzył imponujące 178 cm wzrostu i ważył solidne 72 kg. Podziwiał zdolność Lee do generowania tak niesamowitej siły z jego kompaktowej sylwetki mierzącej 170 cm i ważącej 63 kg. W ciągu zaledwie 6 miesięcy treningu Lee osiągnął poziom mistrzostwa w kopnięciach, dorównujący poziomem Norrisowi. Ale wymiana wiedzy nie była jednostronna. Norris był zafascynowany innowacyjnym podejściem Lee do sztuk walki, a zwłaszcza jego rozwojem Jeet Kune Do. Ten rewolucyjny styl, kładący nacisk na praktyczność, płynność i osobistą ekspresję, głęboko rezonował z Norrisem. Uznał Lee za wizjonera, który dążył do wyzwolenia się z ograniczeń tradycyjnych sztuk walki i wytyczenia nowej ścieżki. Jeet Kune Do, innowacyjna filozofia sztuk walki Bruce'a Lee. W świecie sztuk walki niewiele koncepcji tak bardzo urzekło umysły praktyków i entuzjastów jak Jeet Kune Do. Pomysł legendarnego Bruce'a Lee. Jeet Kune Do to coś więcej niż tylko styl walki. To filozoficzne podejście do walki i samego życia, które kwestionuje konwencjonalną mądrość i dąży do przekroczenia ograniczeń tradycyjnych sztuk walki. W swojej istocie Jeet Kune Do to hybrydowa sztuka walki, czerpiąca z różnych dyscyplin, takich jak Wing Chun, boks, szermierka, a nawet taniec. Lee, człowiek o niepozornej sylwetce, dostrzegł potrzebę elastycznego i adaptacyjnego systemu, który można by dostosować do indywidualnych atutów i okoliczności. Uważał, że sztuki walki powinny być środkiem ekspresji, a nie sztywnym przywiązaniem do starożytnych form i technik. Centralnym elementem filozofii Jeet Kune Do są zasady prostoty, bezpośredniości i swobody. Lee dążył do pozbycia się zbędnych ozdobników i upiększeń, które często charakteryzują tradycyjne sztuki walki, koncentrując się na praktycznych, efektywnych ruchach, które można zastosować w rzeczywistych sytuacjach. Podkreślił wagę ekonomii ruchu, polegającej na wykorzystaniu najkrótszej drogi dla osiągnięcia maksymalnej siły. Wymagania fizyczne Jeet Kune Do są ogromne i wymagają połączenia szybkości, siły i finezji. Sam Lee słynął z błyskawicznych ciosów, których prędkość osiągała oszałamiające 136 km. Dla porównania, średnia prędkość ciosów karate wynosi około 25-30 mil na godzinę. Kopnięcia Lee były równie imponujące, a niektórzy eksperci szacują, że jednym uderzeniem mógł wygenerować siłę nawet 1800 funtów. Droga Smoka, kultowa współpraca Lee i Norrisa. W 1972 roku świat sztuk walki i kina zderzyły się w spektakularny sposób wraz z premierą filmu Droga Smoka, który przeszedł do historii jako jedna z największych kolaboracji dwóch legendarnych postaci, Bruce'a Lee i Chucka Norrisa.
Film, którego scenariusz, reżyseria i rola główna przypadły Lee, pokazał nie tylko ich niesamowite umiejętności w sztukach walki, ale także pogłębiającą się przyjaźń i wzajemny szacunek. Droga Smoka, znany również w Stanach Zjednoczonych jako Powrót Smoka, opowiada historię Tang Leunga, młodego mistrza sztuk walki z Hongkongu, który udaje się do Rzymu, aby pomóc swojej przyjaciółce Chen Qinghua i jej wujowi Wangowi, zagrożonym przez lokalnego bossa mafii, który chce przejąć ich restaurację. Uzbrojony w swoje niezwykłe umiejętności kung fu, Tang Leung mierzy się z gangsterami i eksploruje miasto, zanurzając się w starożytnej kulturze Rzymu. Dysponując budżetem wynoszącym zaledwie 130 dolarów, co stanowiło zaledwie ułamek tego, ile zazwyczaj kosztowały hollywoodzkie produkcje w tamtych czasach. Lee i jego zespół stworzyli arcydzieło kina, które zarobiło ponad 130 milionów dolarów na całym świecie. To było oszałamiające osiągnięcie, dzięki któremu Droga Smoka stała się najbardziej dochodowym filmem w Hongkongu w 1972 roku i ugruntowała swoją pozycję jako jeden z najpopularniejszych filmów o sztukach walki wszechczasów. Kluczem do nieprzemijającej popularności filmu jest kultowa scena walki Lee z Norrisem, rozgrywająca się w historycznym Koloseum w Rzymie. Scena, pieczołowicie choreografowana przez samego Lee, to majstersztyk kina sztuk walki, ukazujący kontrastujące style i filozofię obu wojowników. Lee z błyskawicznymi ruchami i płynną gracją ucieleśnia zasady swojego Jeet Kune Do, podczas gdy Norris ze swoimi potężnymi kopnięciami i niezachwianą determinacją reprezentuje bardziej tradycyjny styl Tang Soo Do. Walka, która trwała pełne 10 minut i 14 sekund, odzwierciedlała poświęcenie i umiejętności obu mężczyzn, Lee i Norrisa, którzy mieli odpowiednio 5 stóp i 7 cali i 140 funtów oraz 5 stóp i 10 cali i 180 funtów. Wykonywali wszystkie swoje akrobacje i walczyli z poziomem intensywności i realizmu, który rzadko można było zobaczyć na ekranie. Nakręcenie sceny zajęło 3 wyczerpujące dni, a obaj mężczyźni odnieśli liczne siniaki i kontuzje. Dla Norrisa film ten był punktem zwrotnym w karierze, prowadząc do serii udanych filmów akcji w latach 70. i do 80., w tym Dobrych facetów ubierających się na czarno i Delta Force. Co więcej, ugruntował on jego przyjaźń z Lee i jego miejsce w historii sztuk walki. Lata później Norris wspominał doświadczenie współpracy z Lee, opisując go jako fenomen i geniusza, który wywarł głęboki wpływ na jego życie i karierę. Szokująca teoria Chucka Norrisa na temat śmierci Bruce'a Lee. Przez dekady przedwczesna i tragiczna śmierć legendy sztuk walki Bruce'a Lee była owiana tajemnicą i spekulacjami. Jednak w ostatnich latach pojawiła się nowa teoria, pochodząca z zaskakującego źródła, bliskiego przyjaciela Lee i kolegi z jego sztuki walki, Chucka Norrisa.
W szokującym odkryciu Norris rzucił światło na okoliczności, które jego zdaniem doprowadziły do śmierci Lee, malując obraz człowieka doprowadzonego na skraj wytrzymałości przez własne, nieustanne dążenie do perfekcji. Historia zaczyna się w 1968 roku, kiedy Lee doznał poważnej kontuzji, która zmieniła bieg jego życia. Podczas rutynowego treningu Lee spróbował wykonać ćwiczenie podnoszenia ciężarów znane jako Good Mornings, polegające na pochyleniu się w biodrach ze sztangą opartą na ramionach. Ale coś poszło nie tak i Lee poczuł nagły, piekący ból w plecach. Doznał poważnego urazu, wypadnięcia dysku, który wymagał intensywnego leczenia i rehabilitacji. Dla Lee uraz był druzgocącym ciosem. Był człowiekiem, który szczycił się swoją sprawnością fizyczną i umiejętnością przekraczania granic możliwości. Teraz jednak znalazł się w szpitalnym łóżku. W obliczu możliwości, że nigdy nie będzie chodził. To był los, którego Lee, mimo swojego niezłomnego ducha, nie chciał zaakceptować. Wbrew zaleceniom lekarza, Lee rzucił się w wir rehabilitacji z taką samą intensywnością, z jaką trenował sztuki walki. Poddał się wyczerpującym treningom i bolesnym sesjom fizjoterapeutycznym, przełamując mękę w dążeniu do odzyskania sił i sprawności. Aby złagodzić ból, zaczął przyjmować leki, co miało dalekosiężne konsekwencje. Ale powrót do zdrowia Lee nie był tylko walką fizyczną. Był to również wysiłek psychiczny i emocjonalny dla człowieka, który zbudował swoje życie i karierę wokół ciała. Kontuzja była druzgocącym ciosem. Stał się drażliwy i porywczy, atakując otoczenie, zmagając się z własną frustracją i rozpaczą. Coraz bardziej obsesyjnie myślał o własnej śmiertelności. Coraz bardziej się starając, by udowodnić, że wciąż jest niezwyciężony. To właśnie w tym czasie Norris zaczął zauważać zmiany w zachowaniu przyjaciela. Lee, który zawsze był zwolennikiem suplementów i praktyk wellness, popadł w jeszcze większe tarapaty. Zażywał garściami zioła i witaminy, w tym żeńszeń i mleczko pszczele, aby dodać sobie energii i przyspieszyć regenerację. Dieta Lee również stała się ekstremalna. Zawsze był zwolennikiem białka, wierząc, że jest ono niezbędne do budowania mięśni i siły. Teraz jednak spożywał go w ogromnych ilościach, czasami zjadając nawet 10 jajek lub 900 gramów wołowiny w jednym posiłku. Jednocześnie pił galony wody dziennie, przekonany, że pomoże mu to wypłukać toksyny z organizmu. Norris obserwował to wszystko z rosnącym niepokojem, ale Lee nie dał się zniechęcić. Wszystko osiągnęło punkt kulminacyjny. 20 lipca 1973 roku, kiedy Lee przebywał w Hongkongu, pracując nad swoim najnowszym filmem, Grą Śmierci. Skarżył się na bóle głowy i zawroty głowy, ale zbagatelizował je, uznając za cenę intensywnego treningu.
Ale nagle, odpoczywając w mieszkaniu swojej koleżanki Betty Ting Pei, stracił przytomność. Został przewieziony do szpitala, ale było już za późno. Bruce Lee, człowiek, który wydawał się niezwyciężony, zmarł w wieku zaledwie 32 lat. Oficjalną przyczyną zgonu był obrzęk mózgu, czyli obrzęk mózgu, który może być spowodowany wieloma czynnikami. Jednak dla Norrisa prawda była bardziej skomplikowana. Uważał, że to połączenie leków przyjmowanych przez Lee, nadmiernej suplementacji i skrajnego nawodnienia ostatecznie okazało się śmiertelne. Zdaniem Norrisa, ciało Lee po prostu zostało przeciążone, a obciążenie w końcu go dopadło. Ta teoria spotkała się ze sceptycyzmem niektórych, ale dla tych, którzy znali Lee najlepiej, brzmi prawdziwie. Pamiętali go jako człowieka o niesamowitej determinacji i determinacji, który nie cofnął się przed niczym, by osiągnąć swoje cele. Ale pamiętają też cenę, jaką zapłacił za tę determinację, jaki odbiło się to na jego ciele i umyśle. Teoria udaru cieplnego. Przez dekady od przedwczesnej śmierci Bruce'a Lee w 1973 roku zarówno fani, jak i eksperci zmagali się z pytaniem, co mogło spowodować nagłą i tragiczną śmierć jednego z najbardziej kultowych mistrzów sztuk walki na świecie. Oficjalna przyczyna śmierci, podana jako obrzęk mózgu, od dawna jest przedmiotem spekulacji i debat. Jednak w ostatnich latach pojawiła się nowa teoria, która oferuje przekonujące alternatywne wyjaśnienie śmierci Lee. Teoria ta, przedstawiona przez biografa Lee, Matthew Pollyego, w książce Bruce Lee, A Life, sugeruje, że prawdziwą przyczyną śmierci Lee mógł być udar cieplny, a nie obrzęk mózgu. Opierając się na obszernych badaniach i wywiadach z osobami, które znały Lee najlepiej, Polly przedstawia przekonujące argumenty za tą alternatywną teorią, rzucającą nowe światło na ostatnie dni legendy sztuk walki. Podstawą teorii Polly jest fakt, że Lee zaledwie kilka lat przed śmiercią przeszedł kontrowersyjną operację usunięcia gruczołów potowych. Zabieg, przeprowadzony ze względów kosmetycznych, aby zapobiec poceniu się Lee przed kamerą, miał ogromny wpływ na zdolność jego organizmu do regulacji temperatury. Bez zdolności pocenia się Lee był znacznie bardziej narażony na przegrzanie, zwłaszcza w gorącym i wilgotnym klimacie Hongkongu, gdzie wówczas mieszkał i pracował. Ryzyko to potęgował intensywny program treningowy Lee, który często obejmował godziny wyczerpujących ćwiczeń w upale. Polly wskazuje na incydent, który miał miejsce zaledwie kilka miesięcy przed śmiercią Lee, kiedy to mistrz sztuk walki zasłabł podczas sesji dubbingowej do filmu Wejście Smoka. Lekarze zdiagnozowali wówczas u Lee obrzęk mózgu, ale Polly sugeruje, że mógł to być wczesny objaw udaru cieplnego.
W dniu swojej śmierci Lee przebywał w Hongkongu, pracując nad swoim najnowszym projektem filmowym – Grą Śmierci. Temperatura tego dnia sięgała upału 32 stopni Celsjusza, a wysoka wilgotność powietrza sprawiała, że odczuwalny upał był jeszcze większy. Lee skarżył się na bóle głowy i zawroty głowy, ale bagatelizował je, uznając za cenę intensywnego treningu. Według teorii Poli to połączenie upału, braku gruczołów potowych u Lee oraz stosowania przez niego leków przeciwbólowych i uspokajających ostatecznie okazało się śmiertelne. Lee zażył tabletkę zawierającą aspirynę i meprobamat, popularny środek uspokajający, zanim położył się spać w mieszkaniu swojej koleżanki Betty Ting Pei. Jednak zamiast przynieść ulgę, lek mógł w rzeczywistości zamaskować objawy udaru cieplnego, utrudniając Lee rozpoznanie zagrożenia. Gdy Lee leżał w łóżku, temperatura jego ciała stale rosła, obciążając narządy wewnętrzne i mózg. Zanim go zauważono i przewieziono do szpitala, było już za późno. Pomimo wszelkich starań lekarzy, Lee zapadł w śpiączkę i wkrótce potem zmarł. Teoria Poli spotkała się zarówno z uznaniem, jak i sceptycyzmem ekspertów w tej dziedzinie. Niektórzy okrzyknęli ją przełomowym, nowym wyjaśnieniem śmierci Lee, które wreszcie daje ukojenie fanom i wielbicielom, którzy od dawna zastanawiali się nad prawdziwą przyczyną jego śmierci. Inni krytykowali ją jako spekulatywną i pozbawioną twardych dowodów. Teoria Triad. W latach po nagłej i tragicznej śmierci Bruce'a Lee pojawiło się niezliczone teorie próbujące wyjaśnić tajemnicze okoliczności towarzyszące jego przedwczesnemu zgonu. Choć oficjalną przyczyną zgonu był obrzęk mózgu, wielu spekulowało, że mogły w tym kryć się złowrogie siły, w tym możliwość, że Lee padł ofiarą nieczystej gry jednej z najbardziej znanych organizacji przestępczych Hongkongu. Triad. Triady, znane również jako chińska mafia, mają długą i bogatą historię w Hongkongu i całej Azji Południowo-Wschodniej. Znane z udziału w nielegalnych działaniach, takich jak handel narkotykami, prostytucja i hazard. Triady były również powiązane z licznymi głośnymi morderstwami i zamachami na przestrzeni lat, często wymierzonymi w osoby zagrażające ich władzy i wpływom. Według niektórych teorii Bruce Lee mógł być jednym z takich celów. Jako wschodząca gwiazda w świecie sztuk walki i rozrywki, Lee stał się ikoną kulturową i symbolem chińskiej dumy i tożsamości. Jego filmy, często poruszające tematykę buntu przeciwko uciskowi i korupcji, znalazły oddźwięk wśród widzów na całym świecie, a rosnąca sława i wpływy uczyniły z niego siłę, z którą należało się liczyć w Hongkongu i poza nim. Jednak sukces Lee sprawił, że stał się on również celem dla tych, którzy postrzegali go jako zagrożenie dla własnej władzy i kontroli. Niektórzy spekulują, że triady, które od dawna sprawowały władzę w hongkońskim przemyśle filmowym, mogły postrzegać Lee jako przeciwnika dla swojej dominacji i dążyć do jego wyeliminowania, aby utrzymać kontrolę nad branżą.
Inni sugerowali, że Lee mógł popaść w konflikt z triadami w bardziej osobisty sposób. Jako zagorzały krytyk korupcji i niesprawiedliwości, Lee nigdy nie wahał się mówić, co myśli, nawet jeśli oznaczało to narobienie sobie wrogów na wysokich stanowiskach. Niektórzy spekulowali, że mógł obrazić lub rozgniewać członków triad swoimi otwartymi poglądami lub odmową podporządkowania się ich żądaniom. Istnieje również kwestia rzekomej odmowy Lee zapłacenia triadom haraczu, co było powszechną praktyką wśród firm i osób prywatnych w Hongkongu w tamtym czasie. Jako odnoszący sukcesy aktor i producent, Lee byłby głównym celem wymuszeń ze strony triad, a jego odmowa spełnienia ich żądań mogła uczynić go w ich oczach osobą napiętnowaną. Jednak prawdopodobnie najbardziej przerażająca teoria dotycząca śmierci Lee i Triad dotyczy użycia tajemniczej i śmiercionośnej techniki sztuk walki znanej jako Dim Mak, czyli dotyk śmierci. Według legendy Dim Mak to atak, który uderza w określone punkty nacisku na ciele, powodując opóźnione, ale śmiertelne uszkodzenia narządów wewnętrznych i układów. Niektórzy spekulują, że triady mogły zatrudnić mistrza tej techniki, aby powalić Lee, albo jako ostrzeżenie dla innych, którzy mogliby podważyć ich moc, albo jako sposób na wyeliminowanie zagrożenia dla ich interesów. Pomimo licznych plotek i oskarżeń, które krążyły wokół sprawy przez lata, nikt nigdy nie został oskarżony ani skazany w związku ze śmiercią Lee, a prawdziwe okoliczności jego śmierci mogą nigdy nie zostać w pełni poznane. Klątwa rodziny Lee, prześladujące dziedzictwo tragedii i przesądów. Nagła i tragiczna śmierć Bruce'a Lee i jego syna Brandona, obaj u szczytu kariery i obaj w tajemniczych okolicznościach. Od dawna są przedmiotem spekulacji i plotek wśród fanów i wielbicieli kultowej rodziny sztuk walki. Ale dla niektórych prawdziwe wyjaśnienie tych przedwczesnych strat leży nie w sferze fizycznej, ale w duchowej, w formie starożytnej i potężnej klątwy, która podobno prześladowała rodzinę Lee przez pokolenia. Początki klątwy rodziny Lee są owiane tajemnicą i legendą, a niektórzy odnajdują jej korzenie w dynastii Tang w starożytnych Chinach, ponad 1000 lat temu. Według jednej z wersji legendy, potężny wódz Li Kejong popadł w konflikt z cesarzem i został zmuszony do ucieczki, by ratować życie, zabierając ze sobą rodzinę. W pośpiechu Li rozgniewał potężnego czarownika, który rzucił na rodzinę klątwę, przysięgając, że żaden męski potomek nie dożyje 18 roku życia. Inna wersja legendy głosi, że klątwa ta narodziła się jeszcze wcześniej, w czasach dynastii Song, kiedy skorumpowany urzędnik Li Simian został stracony za swoje zbrodnie.
Mówi się, że przed śmiercią Lee rzucił klątwę na własną rodzinę, skazując ją na podobny los. Śmierć młodo i brak męskiego potomka, który mógłby kontynuować rodowe nazwisko. Niezależnie od pochodzenia, idea klątwy rodzinnej od dawna jest częścią chińskiego folkloru i przesądów, szczególnie wśród bogatych i wpływowych. W kulturze, w której przodkowie są czczeni, a rodowód jest wszystkim, wizja klątwy, która mogłaby zniszczyć cały ród, była przerażającą perspektywą, mogącą zasiać strach w sercach nawet najpotężniejszych klanów. Dla rodziny Lee klątwa zdawała się objawiać serią tragicznych i przedwczesnych zgonów, ciągnących się przez pokolenia. Według niektórych relacji dziadek i pradziadek Bruce'a Lee zmarli młodo, podobnie jak jego ojciec, który zmarł, gdy Bruce był jeszcze dzieckiem. Sam Bruce miał urodzić się w roku smoka i godzinie smoka, niezwykle pomyślnym czasie, który, jak wierzono, naznaczał go jako potężną i potencjalnie niebezpieczną postać. Gdy Bruce dorastał i zaczął zdobywać sławę w świecie sztuk walki i rozrywki, plotki o rodzinnej klątwie ponownie zaczęły krążyć. Niektórzy szeptali, że Bruce kusi los, robiąc karierę publiczną, a jego sukces i sława jedynie rozgniewają duchy, które od dawna dręczyły jego rodzinę. Śmierć Bruce'a nagle stała się dla wielu potwierdzeniem mocy klątwy. Oficjalną przyczyną zgonu był obrzęk mózgu. Ale dla tych, którzy wierzyli w klątwę, nie było wątpliwości, że Bruce padł ofiarą tych samych mrocznych sił, które dotknęły jego przodków. Dziedzictwo Bruce'a Lee, legendarnego mistrza sztuk walki i ikony kultury, zdawało się być kontynuowane przez jego syna Brandona, który podzielał pasję ojca do sztuki i poszedł w jego ślady. Brandon dorastał w cieniu sławy ojca, ale wyrósł na utalentowanego aktora i mistrza sztuk walki. Pod okiem przyjaciela i współpracownika ojca, Chucka Norrisa, Brandon doskonalił swoje umiejętności w sztukach walki i aktorstwie. Norris, który na własne oczy przekonał się o niesamowitym potencjale rodziny Lee, wziął Brandona pod swoje skrzydła, zapewniając mu wsparcie i mentoring, których potrzebował, by stawić czoła wyzwaniom Hollywood. Jednak pomimo obiecującej kariery i wsparcia rodziny i przyjaciół, życie Brandona zostało tragicznie przerwane. 31 marca 1993 roku. Podczas kręcenia sceny do filmu Kruk, Brandon został przypadkowo postrzelony z broni rekwizytowej, która została nieprawidłowo załadowana ostrą amunicją. Został przewieziony do szpitala, ale wkrótce potem zmarł, mając zaledwie 28 lat. Szok i żal, jakie towarzyszyły śmierci Brandona, spotęgowały niepokojące podobieństwo do przedwczesnej śmierci jego ojca.
Podobnie jak Bruce, Brandon zmarł młodo, u szczytu kariery, w tajemniczych okolicznościach, które zdawały się nie do wyjaśnienia. Dla tych, którzy wierzyli w klątwę rodziny Lee, śmierć Brandona była mrożącym krew w żyłach potwierdzeniem mrocznych sił, które dręczyły rodzinę od pokoleń. Istnieje wiele teorii na temat prawdziwej przyczyny śmierci Brandona. Niektóre wskazują na klątwę jako winowajcę, podczas gdy inne spekulują o zaniedbaniu ze strony ekipy filmowej, a nawet o nieczystej grze. Jednak niezależnie od przyczyny, faktem pozostaje, że kolejny członek rodziny Lee odszedł zbyt wcześnie, pozostawiając po sobie dziedzictwo niewykorzystanego potencjału i rodzinę dwukrotnie dotkniętą tragedią. Poza sztukami walki, Bruce Lee interesował się filozofią i sztuką. Choć Bruce Lee jest najbardziej znany ze swoich niesamowitych umiejętności w sztukach walki i przełomowej pracy filmowej, jego zainteresowania i dążenia wykraczały daleko poza sferę walki fizycznej. Lee był głęboko filozoficznym myślicielem, czerpiącym inspirację z szerokiego spektrum źródeł, od starożytnej mądrości wschodu po zachodni egzystencjalizm. Przez całe życie Lee zgłębiał filozofię, psychologię, a nawet dramat. Dążąc do zrozumienia kondycji ludzkiej i natury samej rzeczywistości, był zapalonym czytelnikiem, a jego bogaty księgozbiór obejmował dzieła takich myślicieli jak Alan Watts, Carl Jung i Friedrich Nietzsche. Filozofia sztuk walki Lee, kładąca nacisk na elastyczność, zdolność adaptacji i samoekspresję, była głęboko zakorzeniona w jego szerszym światopoglądzie filozoficznym. Postrzegał sztuki walki nie tylko jako środek samoobrony, ale jako sposób na życie, drogę do samopoznania i osobistego wyzwolenia. Filozofia ta wykraczała poza sztuki walki i obejmowała każdy aspekt życia Lee. Głęboko wierzył w moc jednostki w kształtowaniu własnego losu i zachęcał swoich uczniów i zwolenników do kwestionowania autorytetów, podważania konwencji i podążania własną drogą życiową. Jednak artystyczne zainteresowania Lee nie ograniczały się do sztuk walki i filozofii. Był również utalentowanym poetą, który wykorzystywał swoje pisarstwo do zgłębiania własnych emocji i doświadczeń. Jego wiersze, często głęboko osobiste i introspektywne, oferują wgląd w wewnętrzny świat człowieka, który nieustannie dążył do zrozumienia siebie i swojego miejsca we wszechświecie. I choć zagadki otaczające jego życie i śmierć mogą nigdy nie zostać w pełni rozwiązane, jedno jest pewne: dziedzictwo Bruce'a Lee jako ikony kultury, filozofa i artysty przetrwa pokolenia. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym numerze.